Postać Anny Mrozowicz z domu Mazurek zasługuje na szczególne uznanie. Była to bowiem kobieta, która budowała innych swoim szlachectwem ducha i urodzenia. Pani wytwornych manier, pięknie ubrana, ale nade wszystko zachowująca grzeczność, szacunek dla człowieka i przeogromną otwartość na Pana Boga. Jesteśmy przy figurce Matki Bożej, bo takim stylem Pani Ani to była wielka pobożność maryjna, wielka miłość do Matki Bożej i także do Ojczyzny. Urodziła się w Zamościu 8 maja 1933 roku w rodzinie prawnika Wojciecha Mazurka i jej mamą była Wanda z domu Poznańska. Rodzina mamy pani Ani posiadała szlacheckie korzenie i mieli majątek w Obłyczynie koło Grabowca. W dzieciństwie mała Ania w czasie wojny ukrywała się jakiś czas w majątku państwa Świdzińskich w Łaziskach i z tamtego czasu zachowała pamięć o swojej cioci Marii z Gloger Świdzińskiej, która uczyła ją szacunku dla drugiego człowieka i otwarcia na Pana Boga. W młodości Anna trochę odeszła od tych ideałów, wyszła za mąż za człowieka, któremu nie było po drodze z Kościołem, ale po rozpadnięciu się tego związku znalazła wspaniałego człowieka, Józefa Mrozowicza, z którym przeżyła w kochającym się małżeństwie 55 lat. Urodziła dwie córki. I Miała kilkoro wnuków, a jednocześnie zaangażowana w pracę na rzecz społeczności. Zawsze odkrywała, że można pogodzić te dwa wspaniałe powołania dla rodziny i dla ojczyzny. A możliwe to było dzięki ogromnej wierze, pobożności i częstej, gorliwej modlitwie. Pani Anna była pracownikiem Urzędu Wojewódzkiego i pomagała wielu ludziom w załatwianiu spraw, wydawałoby się niemożliwych. Jak napisała jej córka Renata Zubrzycka, mówiąc o swojej mamie na Uniwersytecie Jana Pawła II w Krakowie, jest zawsze dobrze ubrana, ma czerwone usta i pomalowane na czerwono paznokcie. Nosi duże srebrne, czasem awangardowe pierścienie i często się śpieszy, a w biegu gubi przedmioty, których potem w panice szuka. W domu jakiś młyn, wciąż dzwonią telefony, ktoś przychodzi i czegoś chce. Mama godzinami gada przez telefon, wciąż komuś coś organizuje, radzi, kogoś trzeba przenocować, komuś pomóc. Idziemy ulicą, na trawniku leży pijak. Mijają go ludzie, kobiety, mężczyźni. Kto wkracza do akcji interwencyjnej? Oczywiście moja mama. Jej wnuczka Emilia wspominała tak babcię. Oddawała innym to, co było dla niej wartościowe, jeśli tylko wiedziała, że sprawi to komuś radość. Mówiła, że nie sztuką jest oddawać to, co odczuwamy jako zbędne, ale właśnie to, na czym nam najbardziej zależy. Była w tym całkowicie autentyczna i tą szczerością bardzo szybko otwierała ludzkie serce. Zjednywała sobie ludzi niezależnie od statusu, wieku i poglądów. Była osobą konkretną i aktywną. Działała w akcji katolickiej i pomagała tu na Poczekajce wielu rodzinom. Wśród nich jednej rodzinie, w której mąż sprzedał mieszkanie z żoną i dziećmi. Interwencje i pani poseł Teresy Liszcz, czy potem Piotra Ikonowicza nie dawały takiego rezultatu, jak właśnie działanie pani Ani, która umiała znaleźć rozwiązanie. Też pomagała ludziom, którzy nie zawsze to potrafili docenić, ale dla niej najważniejsze było w imię miłości Jezusa, którego dostrzegała w innych ludziach, pomagać tym, którzy byli w potrzebie.
Nazywaliśmy ją hrabiną, nie tylko dlatego, że pochodziła z takiej szlacheckiej rodziny, ale ze względu na jej wytworne maniery i taki ogromny szacunek. Ona bardzo kochała Kościół i braci kapucynów. Tu na Poczekajce czuła się jak w domu, ale jednocześnie bardzo kochała ojczyznę. Wychowana bowiem w tradycjach patriotycznych, gdzie jej kuzynka była siostrzenicą księdza Franciszka Zawiszy, legendarnej postaci z Zamościa, który był w obozie w Sztutowie, gdzie poszedł dobrowolnie, ofiarując się za proboszcza parafii kolegiackiej w Zamościu. Pani Ania potrafiła, szanując innych, mieć bardzo wyraziste poglądy. Umiała cieszyć się sukcesami innych, a jednocześnie, mając jasne poglądy, potrafiła wyraźnie artykułować to, co jest w życiu najważniejsze. Miłość Boga i Ojczyzny. Bóg, honor i Ojczyzna. To może być jej życiowe zawołanie. Zmarła w lipcu, 13 lipca 2019 roku. Jej pogrzeb tu na Poczekajce, podobnie jak wcześniej pogrzeb pani Wandy Rożenek, zgromadził pełen kościół ludzi, ponieważ chciano podziękować Bogu za życie takiego świadka dobra i pokoju, które tu, we franciszkańskim kościele w jakiś sposób tak pięknie wybrzmiały. Pani Ania cieszyła się z taką działką w Wierciszowie, gdzie odpoczywali. Trzeba powiedzieć, że jej rodzina, małżeństwo z Józefem Mrozowiczem było przykładem tego, że mimo różnych podejść i charakterów mogli tworzyć tak zgodną, szczęśliwą parę. Ich dom był zawsze otwarty, a szczególnie podczas wizyty kolędowej, kiedy zapraszani byli bracia na kolację, czuło się, że jest to miejsce, w którym życie Boże i otwartość na drugiego człowieka jest po prostu autentyczna.